Drogi Mikołaju, musisz być zaskoczony, że piszę do ciebie dziś, 26 grudnia. No cóż, bardzo pragnąłbym wyjaśnić pewne sprawy, które miały miejsce na początku miesiąca, kiedy pełen złudzeń napisałem do ciebie list. Prosiłem o rower, kolejkę elektryczną, parę rolek oraz strój do piłki nożnej. Zniszczyłem sobie umysł, ucząc się przez cały rok. Nie tylko byłem pierwszy w klasie, ale miałem najlepsze oceny w całej szkole. I nie skłamię, jak powiem, że nie było nikogo w całej okolicy, kto zachował się lepiej ode mnie wobec rodziców, braci, przyjaciół i sąsiadów. Byłem posłuszny i nawet pomagałem starszym przejść przez ulicę. Faktycznie nie było niczego możliwego dla mnie do zrobienia, czego bym nie zrobił dla ludzkości. I gdzie ty, kurwa, masz jaja, żeby dać mi jakieś pierdolone jojo, chujowy gwizdek i parę wstrętnych skarpetek? Co ty sobie, kurwa, wyobrażasz, ty stary tłusty kutasie, że robisz ze mnie frajera przez cały rok, żeby na koniec pod choinkę puścić mi takie gówno? I na dodatek jakbyś jeszcze nie za mało wydymał, to Kowalskiemu z naprzeciwka dałeś tyle zabawek, że ledwo do domu wszedł. Żebym cię, kurwa, nie widział, jak próbujesz zmieścić to swoje wielkie tłuste dupsko w moim kominie w przyszłym roku. Wypierdolę cię i obrzucę kamieniami te twoje jebane renifery. Wypłoszę je i będziesz musiał zapierdalać na ten swój biegun północny na piechotę, tak ja muszę zapierdalać, skoro nie przywiozłeś mi tego zasranego roweru. Pierdol się. W przyszłym roku przekonasz się, jaki mogę być wstrętny. Ty gruby obciągaczu, bez poważania, Jasiu.